Kochałem ją, ale ona tego nie widziała, me starania poległy. Gdy ją widzę, oczy me są jak płomień. Piękna panna kroczy po mej stronie. Gdy podchodzę do niej, mówię to, co czuję, odwraca się i nic nie mówi. Serce mi kroi, kiedy ona tak mówi. Serce mi płacze, kiedy ona mnie tak traktuje. Serce mi się rozpada, kiedy ona płacze. Serce mi umiera, kiedy ona płacze. Dzisiaj walentynki podaruję jej coś, czekoladki oraz duże serce I love you. Ale ona zamknęła drzwi i nic nie powiedziała, a więc jedno mi zostało. Me serce już dawno umarło. Czas opuścić ten okrutny świat.